Cześć, witam w poniedziałek. <clears throat> Ja zaraz będę odpalał mecelaka. Nie wiem, czy widzicie, jak na załączonym obrazku widać, uszczelka jest zrobiona. Wbrew pozorom było, kurde, dużo więcej roboty niż mi się wydawało z tym. Dojście nie było zbyt ciekawe. Czyszczenia od cholery. Wszystko porobione od dołu. Trochę poczyściłem ten silnik, bo taki zawalony był, że masakra. <clears throat> No i co, ja będę odpalał. Muszę tam tego korzenia sobie przewieźć, bo nie dam rady ręcznie go ten, także zaraz wezmę to zrobię. Co się wydarzyło w piątek? W piątek przyjechał, reszta materiału przyjechała, czyli mam już wszystko tu poskładane i wpadł geodeta i nabił słupki o 1,5 metra więcej, jak będzie dom cały. Także mamy to zrobione. Jeśli chodzi o miejsce, to będę tu na styk, żeby przejeżdżać sobie mecalakiem, także w miarę dobrze to obliczyłem, policzyłem. Tu też w sumie wychodzi w porządku, no bo ten słupeczek mamy tutaj. Jeden i drugi tam, nie wiem czy widzicie, jak wystaje sobie z ziemi. Także też nie poszedłem za daleko z tym gruzem. Także to jest spoko. A i co mówił mi od razu ten geodeta, że tu mniej więcej wychodzi 0. Podłoga. Lekko nad tym słupeczkiem. Także będziemy musieli zobaczyć, jak to będzie wychodzić z niwelatorem sobie tam pewnie jest jeszcze wyżej. Co i jak kierownik wpadnie, zdecydujemy, jaki głęboki będzie wykop i będzie git. Teraz na razie co? Lecę przestawić tego korzenia, odpalam maszynę, mam nadzieję, że nic mi nie będzie tam ciekło z dołu, że zrobiłem to tak, jak być powinno, że nie dałem ciała. <laughs> To się jeszcze okaże. No i co? I jadę po kostkę. Jadę po kostkę, mam nadzieję, że będzie. No tam pani mi mówiła, że ma w poniedziałek być, więc mam taką nadzieję. Jeszcze będę musiał skoczyć po co? Po jakąś taśmę ostrzegawczą, bo nie mam takiej, kurde, żeby tam coś chociaż rozwinąć dookoła tego miejsca, gdzie to robię. Nie wiem, czy takie napisy, przejście drugą stroną, czy coś, ale wątpię, żebym gdzieś to dopadł. Zobaczę, co się uda zrobić. A, miałem prąd włączyć jeszcze. No i tyle w sumie i działamy. Zobaczymy, czy się coś uda w ogóle dzisiaj podziałać. Co i jak będzie. Także ja idę tego korzenia tam przestawiać i no i odezwę się za jakiś czas. Zobaczymy, co mi się tam uda ogarnąć. Okej, ja jestem już z powrotem z kosteczką. Udało się wszystko, także spoko. No i co? I teraz jeszcze mam na przyczepce, zostało mi tam chyba 100 sztuk. O, kurde.
Zostało mi 100 sztuk na tym, na przyczepce, to zaraz to tu sobie podjadę przyczepką, rozładuję to już luzem, bo nie mam tego na palecie. No i co? I lecę na kamień. Jakąś tam taśmę ostrzegawczą kupić jeszcze, cement na pewno, bo nie mam też. I coś jeszcze musiałem. A zobaczę, może jakieś takie napisy, przejście drugą stroną ulicy albo coś takiego będzie, no to też wezmę. Jak nie będzie, to trudno, no. Zobaczymy. Także co, spadam. Tylko rozładuję to i będę się odzywał. Zobaczymy, co mi się uda załatwić. Ale wydaje mi się, że wszystko. Zaraz jeszcze się położę, mam tu na piachu, to się położę, kurde, zobaczę jak z tym. Czy to mi coś z michy tylko nie kapie? Czy jest wszystko w porządku i suchuśko, tak jak być powinno. Mogę widły w sumie opuścić. Dobra. Sprawdźmy tam, czy jest suchar pod miską, czy nie. Łapa, pa, pa, pa. Zaraz mi olej kapnie na głowę. Tu jest suchuśko. I tutaj też nie widzę żadnych problemów na razie. Nie wiem, na ile wy widzicie, ale jest wszystko spoko. I niech tak zostanie. Wiadomo, że na razie jeszcze porządnie nie dostał w tubę, to ciśnienia też dużego tam nie ma, ale spoko. Lusterko kupiłem, kurde, ale mi trochę nie pasuje, będę musiał przerobić ten pałąk, bo nie odwraca się w drugą stronę, także coś tu będę musiał wykombinować, albo przykręcę po prostu do starego korpusu tutaj na wkręta i też będzie dobrze. Bo przydatne jednak jest, to się przyda. Dobra, to co? To ja spadam, tylko to rozładuję i lecę na kamień. Zobaczymy, co i jak będzie. Udało mi się kupić, jest taśma ostrzegawcza, wziąłem dwa pachołki jeszcze, taki napisik, że przejście drugą stroną. I mam jeszcze tutaj od kuzynki męża takie oto bariereczki, postawię je w poprzek chodnika. Nawierciłem sobie dziurki tutaj, żeby móc przymocować na kołki rozporowe do ziemi, żeby to się trzymało. No i myślę, że będzie spoko i więcej chyba nie potrzeba. Także pierwsze co to ciacham siateczkę tutaj i od tego zaczniemy. Później trzeba będzie coś wymyśleć, żeby jakieś zamykadło zrobić, ale zrobię na tym samym patencie, skręcę tylko dwa kawałki deski na końcu. Nie będę tu żadnej bramy robił, bo nie widzę sensu tutaj kombinować, wydawać kasy na drewno, żeby zrobić bramę, która I tak, żeby porządnie ją zrobić, to trzeba by było nie wiem ile kasy wydawać. Ja po prostu przykręcę tu po długości kawałek drewna i będę siatkę otwierał, zamykał. W większości i tak ta brama będzie zamknięta, tylko jakaś dostawa przyjedzie czy coś, czy ja będę chciał przejechać mecalakiem do przodu. Bo tak patrzyłem, tutaj się zmieszczę ogólnie, ale to będzie wszystko tak na styk, także chyba jak będę chciał coś robić tu z przodu maszyną, no to będę musiał tu dookoła sobie przejeżdżać i tyle. No. Ale to nie jest też problem, także spoko. A tu będę musiał od tego słupka powyciągać to wszystko. No i biorę się za to. To jest początek. Później rozstawiam te bramki, oczywiście rozstawię je dalej, żeby mieć tu swobodę. No i zobaczymy, jak to dalej to pójdzie. No dzisiaj taka rozbiórka naprawdę wszystkiego. Odkrycie, zobaczymy co i jak i tak to będzie wyglądało od początku. A tu i tak łączenie było siatki, kurde, a to trochę mi nie pasi to. No ale co poradzić, no. Tu była dołączana. To trzeba będzie też ją jakoś połączyć prawdopodobnie. Albo jedno, nie no kurde, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, coś się wymyśli. W razie czego tu mam też siatkę, jeszcze to jeden długi kawałek mogę dociąć i też nie będzie to problemem żadnym. Także zaczynam. Dobra, ja już sobie mocuję. Zamocowałem sobie, znaczy to jest zamocowana barierka do kostki. Tu walnąłem kawałek OSB, żeby mieć jak przykręcić ten komunikat, żeby ludzie przechodzili drugą stroną. Żeby wszystko było jak należy. No i jeszcze sobie tu przykręcę na rogu, tak jak tam, pachołka, żeby było widoczne, że tu coś robią. Ogólnie nawet nie trzeba pasa zajmować tak naprawdę i nie ma sensu tak naprawdę tam tu bałaganu robić, żeby samochody musiały to omijać. Także tylko tak. Taśmą nie wiem, czy kurde teraz robić, bo tak wieje. Chyba poczekam do fajrantu i wtedy taśmą tu owinę. Może tu do boku ok, ale tą o długą tutaj mi chodzi, to na razie sobie dam spokój z tego powodu, że ona zaraz się rozciągnie i będzie na pół drogi wisiała, także myślę, że z tym poczekam. No i co, i zaraz biorę się za rozkładanie tej, mniej więcej sobie wyznaczę, dokąd muszę ściągnąć. Tą kostkę ściągnę też jej trochę więcej, z tego powodu, żeby podbudowy zrobić trochę więcej, bo nie wiem, co tu jest za podbudowa zrobiona, a jak będą wjeżdżać po skosie betoniarką czy czymś, to wiadomo, że najedzie na pewno, nie? I zaraz będzie to się zapadać, więc spróbuję, wezmę tam z pół metra więcej, rozbiorę i tak tam jest bałagan. Powiem wam szczerze, jak robiłem po tych z wodociągów ludzi, co musiałem po nich chodnik składać, to zobaczcie, co odwaliłem. Nawet nie zauważyłem i nie zrobiłem tego znaczka tak, jak powinienem. Tu są takie, nie wiem, taki wzorek jest, nie? Tu ogólnie też kawałek i tu jeszcze jeden tu musi być, więc to będę musiał i tak poprawić, więc spoko ogarnę. Nie wiem, jak ja tu nie zauważyłem tego, no. Zdarza się. I tu tylko machnę jednego.
Żeby mi nie uciekł i tyle. O, niech se stoi. Chyba widać z daleka. Dobra, pobawię się teraz taśmą do boków. A mówię, tu na razie zostawię. Wezmę się w końcu do roboty. Teraz będzie można robić już codziennie. Moja żona ma urlop też, to też z córką trochę spędzi czasu, a ja też nie będę tym zaabsorbowany i będę mógł tu działać i się skupić na robocie. Ja tak na szybko rozkminiam, co tu teraz robić, jest zacząć pierwszy i chyba będę musiał wybrać tą ziemię, więc jedyna opcja, jaka mi wchodzi na myśl, przychodzi, to jest iść po przyczepkę, podczepić do wana, cofnąć to z przyczepką, z burtami, przyciągnąć mini koparkę i po prostu wybrać tutaj to, ile mogę, ile da radę. Może znajdę coś, żeby przykryć ten gruz, żeby się ta ziemia tak nie sypała też. Jakąś tam plandekę przyniosę i będzie git. Także idę coś poszukać. Dobra, ja zaczynam wykopki. Będę musiał tu uważać, bo wiem, że tu była wpuszczona przewód 1 kW. Idzie tutaj. I idzie też światłowód, także podobno, nie wiem, tak z tego co mówią ludzie. Także, no zresztą miałem to odkopane tutaj przecież jak robiłem tą, także widziałem też, że delikatnie to będę skrobał, żeby się nie okazało, że oni tu zakopali to niezbyt głęboko i żeby nie było afery. Zaraz to może nawet szpadel wezmę i ze sprawdzę. Trochę będę miał bieganiny z tym, nie wiem, chyba czy do metalaka założyć łyżkę, żeby ściągać sobie tam z przyczepki łyżką. Zobaczę jeszcze, albo będę po prostu... Dzień dobry. Albo będę po prostu sobie to brał i jeździł mini koparą i ściągał to. Także zobaczymy, jak to poleci. Na razie mam trochę miejsca. 100 na piachu na pewno wejdzie, także powinno być spoko. Parę kursów na pewno będzie. Metalakiem nie było sensu tu podjeżdżać, bo na pewno nie byłbym wystarczająco delikatny, żeby tutaj to ściągać. Rozłożyłem sobie tu kawałek folii, tam kawałek plandeki, jak się nasypało, żeby zbytnio mi się nie mieszał ten gruz z piachem. O, zobaczcie, już wykopałem jakąś folię. Weź, nie świrujcie nawet, nie? Dobra, idę sprawdzić, zobaczymy. <laughs> Zaraz się okaże, że ona jest wysoko, tutaj będzie kocopał w ogóle. Dobra, chwila, idę sprawdzić, zaraz się odzywam. Dobra, słuchajcie, ja sobie odkopuję. Tutaj. Siemasz. Odkopuję sobie. Szukam tego kabla.
No bo co, muszę znaleźć, żeby nie było później afery. Mam nadzieję, że nie będzie. Dzwoniłem przed chwilą do kuzynki męża, mówi, że czasem 20 cm pod napisem idą nawet. No ale tu nie wygląda na to tak, że będzie spoko chyba. Mógłbym zajrzeć w ten wcześniejszy filmik, jak robiłem ten wodociągowy, no ale to mi nic nie da, bo i tak go muszę tu znaleźć, więc czy tak, czy tak trzeba odkopać, znaleźć, bo tam mógł iść inaczej, tu może iść inaczej, zresztą na oko też na filmiku nie ten. Nie będę wiedział na ile to centymetrów jest, więc kopię, żeby być pewnym, że mogę tam jechać na jakiejś danej głębokości, no i zobaczymy. Ale chyba będzie spoko, mi się wydaje. No zobaczymy. Słuchajcie, mam tutaj, prawdopodobnie ten światłowód tutaj idzie. W tym takim, ja nie wiem, to jest taka w rurce chyba zielonej. A tego energetycznego jeszcze nie mam, także wydaje mi się, że już będzie na teraz spoko, jeśli chodzi o głębokość. Tyle, że będę musiał uważać przy tym, jak to wykopię, żeby obsypać ładnie, żeby on nigdzie tam nie siadał i tyle. No i nie wiem, coś może rzucę na to jeszcze, zobaczymy. Na razie biorę do tej głębokości, mogę chyba kopać tu ten kawałeczek, a dalej powoli będziemy szli. Chyba ściągnę co po całości, nie wiem, może do dołu obrzeża i wtedy zobaczymy co dalej, jak dalej i na spokojnie wszystko, żeby nic nie narobić bałaganu. Okej, ja już po obiadku mam załadowaną przyczepkę. Tutaj zobaczcie, odkopałem kolejny kabel. Uwaga, kabel tu wysokiego napięcia gdzieś pisało chyba. I pisze, że jest kabel ten na wysokości od 0,5 do metra pod tym całym napisem. Także jeśli chodzi o ten energetyczny, jesteśmy spoko. Dzień dobry. O, jeśli chodzi o energetyczny, jesteśmy spoko, bez problemu, tutaj na pewno go nie ruszymy. Tylko trzeba ten światłowód tutaj uważać, tutaj powoli, jak będę ściągał to powolutku. Myślę, że jeszcze jedna przyczepa tutaj będzie, także biorę, palę maszynę, odjeżdżam, no i chyba widły mi nie będą potrzebne, nie będą. To chyba wezmę celakiem, chociaż to kurde nie jestem zbyt delikatny. Nie, podjadę mini koparą i zrzucę to i będzie spoko. Pytanie jest, czy ruszę, ale wydaje mi się, że napęd się załączy i będzie git. Bo na tyle to na pewno siądzie zaraz. Nie będzie chciał jechać, co? Czy jedzie? Jedzie, kurde. No już, trzeba mu dać gazu. Kurde. Ciężko coś. Coś poszło. Bez napędu bym tu nie dał rady nic, na pewno. Dobra. To podjeżdżam tutaj sobie, o. Podjadę tyłem i zaraz koparką podlecę i będzie git.
No i ja ładuję kolejną przyczepkę. No i głębokość maksymalną, jaką osiągnąłem tam, to widzicie kawałek zielonego tego przewodu światłowodu wystaje. No niżej nie mogę, muszę zostawić chociaż trochę tego piachu, tej gliny, czy tam jak to zwał, tak zwał. No żeby bezpośrednio nie dotykało to jednak gruzu. Chociaż i tak będę robił podsypkę z piachu, także spoko. No trochę jeszcze będę mógł liznąć, ale sprawdzimy, czy będzie taka potrzeba, no bo w miarę głęboko tutaj jest. Także zobaczymy, ile nam zostanie na podbudowę miejsca, nie? Także na razie ładuję i powoli tu wyczyszczę wszystko tak, ile będę mógł. Do końca też nie, no bo tylko tyle, żebym mógł ściągnąć kostkę, obrzeża, krawężnik. Nie wiem, czy krawężnik będę dzisiaj zdejmował, może to rozwalę je jutro, chociaż no zobaczymy, jak z czasem będzie. Nikt tu raczej wjeżdżać mi nie będzie. Taśmę też na noc zostawię, puszczę, także będzie spoko. To co, ja ładuję sobie kolejną. No i lecimy dalej. Okej, u mnie podkopane. Tu co mogłem, właśnie sobie podjechałem teraz maszyną. Poskręcałem jakąś paletę, bo miałem taką rozwaloną. Ale w sumie się zastanawiam, czy sobie nie pomóc z tymi obrzeżami, czy sobie widełek nie podstawiać pod obrzeże i tylko je wywracać i później sobie układać, żeby po prostu nie dźwigać tego samemu, bo bez sensu. Dałbym radę to dźwignąć, ale w sumie jak mogę, to po co? Jak mogę sobie pomóc. Więc tak też zrobię. Ściągam obrzeża, patrzcie, jak światłowód idzie tutaj. Po całej linii, ile mogłem, tyle ściągnąłem. On tak sobie leci. Tu raz bliżej tego chodnika, tam dalej trochę i głębiej. Także to jest maks, który mogę naprawdę tu zrobić. Jeszcze z tą poziomicą później przyjdę i zobaczymy, jak to jest, ale wydaje mi się, że będzie spoko. Nawet tak wzrokowo widać, ale wiadomo, że na oko to chłop w szpitalu. Dobra, to ja sobie bez kitu podstawiam sobie widły i po kolei będę chciał sobie ściągać te obrzeża. Jeśli dam radę, szpadlem sobie dopomogę. Zobaczymy, czy mi się to uda, bo znając życie, to jak jedno powalę, to drugie spadnie. Ogólnie chcę je użyć zamiast krawężników na razie, ponieważ dokładnie nie wiem, co tu będzie i jak to będzie, bo będzie prawdopodobnie drenaż tutaj pod bramą, bo spadek zrobimy w tą stronę, a woda nie może schodzić na ulicę, więc trzeba będzie tu złapać tą wodę. No i wydaje mi się, że tak to by było, że na razie wstawię sobie tylko te obrzeże jako tą stopującą taką tą. Po prostu nawalę dużo betonu, żeby to się nie ruszało, żeby tego nic nie ruszyło. I powinno też być ok. O proszę, idą wszystkie, no właśnie nie o to mi chodziło. Zaraz wszystkie polecą, kurde. I się połamią i jednak będę musiał krawężnik kupić.
No, wszystkie, kurde. Może się uda po kolei. Ten już leci, kurde. <laughs> Ten też. No stójcie, jeb. No, i tyle mi się udało. Dobra. Ale to można wrzucić sobie tak. Zaraz to tamto rzucę za ten. W sumie nie, nawet tu może to położę, no bo to będzie używane przed kostką, więc jakoś to trzeba będzie zrobić. Tamte też muszę wyjąć prawdopodobnie. I wykopać też trzeba będzie więcej, ja to nie wiem. Jak będę ściągał stąd, to to razem zrobię po prostu. I taki będzie finał. Dobra, to ja sobie ściągam. Wtedy tylko paleta i lecie z kostką, ściąganie kostki. Czerwona zostaje tu, szara na paletę odjeżdża na razie. Przyda mi się na pewno po to, żeby włożyć sobie pod zbrojenie na ławy. Jako takie, nie wiem, chciałem powiedzieć spacersy. No po prostu, żeby podłożyć, żeby nie leżało zbrojenie na gruncie, tylko żeby było u góry. Także działam sobie, zobaczymy, co z tego wyjdzie z działania. Okej, ja lecę z tą kostką. Jest tego trochę, nie wiem, czy ten szary mi się na paletę tu zmieści, żeby mi ta paleta nie walnęła czasem, jak to do góry podniosę, bo to tak na słowo honoru w sumie wszystko. Ale może nie będzie tak źle. Mam taką nadzieję przynajmniej. O kurde, jak tak patrzę, jaka ta jest gruba. No chyba zaraz się spróbuję podnieść, żeby się nie okazało, że to wszystko wyląduje na ziemi. Co prawda skręciłem tam coś OSB, jakieś kawałki, ale to może być niewystarczająco. Dalej pociągnąłem i tak samo tu dalej pociągnę, bo tutaj to był ten wykop robiony. Jak szukali tej rury, gdzie nie wiedzieli gdzie jest, a i tak się okazało, że w działce była. I tu gdzieś, kurde, to się kończy podsypka. Tutaj, a akurat. Także dotąd ściągam, bo i tak to po skosie, żeby było więcej, jak będą ciężarówkami wjeżdżać. Ogólnie zastanawiam się też nad zagęszczaniem. Mam 80 tylko zagęszczarkę. I w związku z tym jest taka akcja, że chyba po prostu będę sypał sobie, nie wiem, po 5 cm i zagęszczał, znowu sypał 5 cm i zagęszczał, bo kurde, jechać specjalnie po zagęszczarę tylko na ten kawałek. Wiadomo, że to wjazd i powinno się, ale z drugiej strony jak będę po każdej warstwie zagęszczał, mi się wydaje, że to będzie wystarczająco i nie powinno być z tym żadnego problemu. Zaraz będzie afera. Zaraz będzie afera. Jak mi się to wypierdzieli wszystko. <laughs> Nie wiem, czy nie przegiąłem parówki trochę, jeśli chodzi o tą paletę, bo poniosłem je chyba. No ale zobaczymy. O Boże. Jest w powietrzu, dobra.
Może powolutku się uda, kurde. Tam tylko na bok, za studzienkę daję, nie będę tu gdzieś z tym daleko jeździł. Bo nie ma takiego sensu. Powolutku może jakoś damy radę, co? O kurde. Trochę waży, chyba więcej jest nawalone tutaj niż na normalną paletę. Abym dojechał tylko. Później z powrotem jakoś to dał. No dobra, jedziemy powoli, no co? Jebnie to jebnie. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że nie, bo nie chce mi się tego podnosić. Tylko aby tam postawić za studzienką i tyle. Bo i tak będę potrzebował tej szarej jeszcze trochę, a wtedy co resztę nie ten, to wtedy wywiozę resztę, no i tak jak mówiłem, pod te zbrojenie pójdzie i będzie dobrze. Dobra, powolutku, powolutku. I do przodu, już chyba nic nie zepsuję, co? Późno już się zrobiło, kurde, koło 19. Muszę wziąć tego ten jeszcze, podniosę widłami, ile będę mógł. Przy kostce i tak tam nie mogę, bo rozpierdzielę sobie i będzie problem, więc... No i tutaj damy, to niech se stoi. Nie ma to z tym gdzieś jeździć daleko, no nie ma takiej potrzeby. Dobra, i kładziemy. No i dobra, jakoś dojechało, to najważniejsze. No co, podniesiemy teraz tego, kurde, trochę tego materiału z podsypki. Później to pójdzie z powrotem, wiadomo, w dół, nie? Na pierwszą warstwę będzie można to dziabnąć. Więc tu możemy teraz na luzaku to wszystko podnosić. O, zobaczcie, może takimi płatami sobie to odłożę. Tylko tak, gdzie to dać teraz, żeby nie przeszkadzać sobie? Chyba tam to rzucę wszystko. Zobaczcie, jak to tu było robione. Nawet nie ma żadnego chyba gruzu pod spód dane, jeśli chodzi o chodnik. Tylko jest ile tam, z 10 metrów piasku, 10 metrów, co ja gadam. 10 centymetrów piachu i to wszystko. I Dziabnę stabilizację, żeby mnie nie wywaliło. Tam sobie dam, nie będzie mi przeszkadzać, a jutro się pozbiera. O, właśnie, tak. Nawet jeszcze mógłbym to potłuc i tak, i tak. A to jutro przypierdzielę, jak będę miał wiaderko. Coś mi dzwoni, kurde. Nie wiem, co mi dzwoni. Jakiś taki ten dźwięk dziwny. Coś się uda wziąć? Nie, już się sypie. Dobra, to w kawałkach zaraz po ten, tylko aby to popruć teraz. No, elegancko pójdzie. Tam se rzucę to wszystko i ten. Dobra, no to co, ja jeszcze działam chwilę, ile mogę. Dziewczyn i tak w domu nie ma, to co ja będę robił? Siedział i patrzał w ekran. Piasek, kurde, wypadałoby też jakoś zdjąć, tak sobie myślę. Ale nie wiem, czy dam radę dziś oddzielną kubkę zrobić, czy co? Przecież mam piachu tego od cholery, nie wiem, co z tym zrobię. Zastanowię się. Dobra, to ja robię swoje. U mnie fajrant. Słuchajcie, ściągnąłem całą tą podsypkę i stwierdziłem, że na pewno to się nie będzie nadawać do tego, żeby tam to sypać pod ten. Tam musi wjechać świeży tuczeń, gruz, czy jak to zwał, ale to jest taka lipa, nie wiem, tu jest cementu, to tu są drobinki jakieś. Po prostu zbyt łatwo pęka, jest za miękkie, także odpada to, to się zabiorę tam pod garaż rzucić i tam to się spisze może mi, ale nie tutaj, bo tu jest no kiszka, kiszka, tak zdecydowałem w sumie, bo myślałem na początku, że to będę mógł sobie zużyć, ale to jest zbyt miękkie, to w rękach się rozwala, więc się nie nadaje, tak mi się wydaje. To co, ja kończył na dzisiaj. Nic ciekawego się zbytnio nie działo, no ale zaczynam z wjazdem, to najważniejsze. Jak już wjazd będzie, będzie można brać się za wykop. I wtedy już będziemy... Wykop, z tego co wiem, nie będzie bardzo głęboki. Chyba nawet, także też fajnie. <laughs> Im mniej, tym lepiej do wybrania, bo mniej roboty i mniej przewożenia. No i co, to tyle. Jutro kolejny dzień, zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Także co, pozdrawiam Was i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć.